Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj tak na szybciutko pokażę, jak zrobić tego żonkilka, bo mnie męczycie o niego. Więc postanowiłam, że jednak Wam pokażę, jak zrobić taką dekorację. Dzisiaj jeszcze Wam tylko dodam, że jak widzicie, potrzebne nam będą dwa kolory. Tu robiłam takim jaskrawym żółtym i takim ciemniejszym, bardziej pomarańczowym kolorem. Użyję szydełka półtora milimetra, a dzisiaj wezmę sobie taki jaśniejszy kordonek blado-żółty dla kontrastu, znaczy dla kontrastu, no żeby mieć dwa rodzaje y, żonkili. Zaczynamy od magicznego kółka. Czyli ja sobie nawijam na palec nitkę w ten sposób, przytrzymuję tu dwoma palcami, wbijam szydełko tu pod tą nitkę, chwytam za tą, przeciągam i robię sobie oczko łańcuszka. Teraz tu sobie przytrzymuję, wyciągam palec i mogę już na tym kółeczku dalej szydełkować. Zrobię jeszcze jedno oczko łańcuszka, nawijam nitkę, wbijam się tu pod kółeczko i robię półsłupek z nawinięciem, czyli przeciągam przez te trzy nitki. Ojejku, co on mi się tutaj... Dobra. Mam pierwszy półsłupek z nawinięciem. Nawijam nitkę, wbijam się pod spód, robię drugi półsłupek nawinięciem. Nawijam nitkę i robię trzeci, a ma być ich dwanaście. Czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty i dwunasty. Mam dwanaście półsłupków z nawinięciem. Teraz sobie tutaj ściągam tą, tą nitkę. O. I wyszło nam ładne kółeczko. I jeszcze muszę zamknąć, tutaj wkłuwając się w to pierwsze oczko.
Nasz, ten pierwszy nasz półsłupek i robimy oczko ścisłe. Mamy gotowy. I teraz zobaczcie, robiąc te półsłupki z nawinięciem, mamy jakby dwa łańcuszki z tej strony i tu z tej strony. I teraz będziemy pracować tylko na tej, tutaj, na tej tylnim, tylnych tych dwóch niteczkach. Tą przednią tu z przodu zostawimy. Robimy raz, dwa, trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Nawijam nitkę, wkuwam się w to samo miejsce, robię drugi słupek. Nawijam nitkę. Teraz chwytamy, mówię, zostawiamy tą pierwszą niteczkę, wkuwamy się tutaj w środek, tu i jeszcze z tyłu łapiemy dwie i robimy słupek. I jeszcze raz w to samo miejsce się wkuwamy, robimy drugi słupek, czyli mamy teraz cztery słupki. I znów nawijam nitkę, wkuwam się w następne oczko, ale nie za te dwie nitki, tylko tu w środek i tył. I robimy dwa słupki. Pierwszy i drugi. I dalej. Nawijam nitkę, znów się w środek wkuwamy i tutaj łapiemy z tyłu nitkę i robimy dwa słupki. Pierwszy i drugi. I znów tak samo. Tu i tu. Po dwa słupki. Ma nam wyjść w sumie dwadzieścia cztery słupki. Zobaczcie, widzicie? Tutaj przerabiam, a te niteczki z przodu mi zostają i one będą mi później potrzebne. I to przeróbcie do końca okrążenia. Zobaczcie, już przerobiłam. Mam tutaj dwadzieścia cztery słupki i jak widzicie, tu mamy takie zaznaczone to kółeczko z tych pojedynczych nitek. One będą nam później potrzebne do wykonania tej trąbki żonkila. Dobra, czyli teraz zamykamy, wkuwając się w trzecie oczko. Robimy oczko ścisłe. Teraz robimy trzy oczka łańcuszka na słupek, nawijam nitkę, wkuwam się w to samo miejsce, robię, robię drugi słupek, czyli znów dwa słupki w jednym. Nawijam nitkę, wkuwam się w kolejne oczko, robię znów dwa słupki w jednym. Pierwszy i drugi. I dalej w kolejnym znów dwa słupki, pierwszy i drugi. Tu już normalnie chwytamy, nie tak jak w pierwszym rzędzie, tylko normalnie chwytamy za dwie niteczki. Pierwszy i drugi. Pierwszy i drugi. O. Tak? I to przeróbcie do końca okrążenia. Zobaczcie, już przerobiłam. Mam tutaj czterdzieści osiem słupków. Teraz muszę połączyć się jeszcze, wkłuwając się w trzecie oczko i robiąc oczko ścisłe. Zamykamy okrążenie. I teraz przechodzimy sobie tutaj na kolejne oczko, ale nie, nie oczkiem ścisłym, tylko po prostu robimy od razu półsłupek, zwykły półsłupek. Nawijamy nitkę, przechodzimy na kolejne oczko i robimy półsłupek z nawinięciem. Nawijamy nitkę, przechodzimy na kolejne oczko, robimy słupek. Nawijamy dwa razy nitkę, przechodzimy na kolejne oczko i tu robimy trzy słupki podwójnie nawijane. Pierwszy, drugi i trzeci w tym samym miejscu. Teraz jeden raz nawijamy, przechodzimy na kolejne oczko, robimy słupek. Nawijamy nitkę, przechodzimy na kolejne oczko, robimy półsłupek z nawinięciem. Przechodzimy na kolejne oczko, robimy półsłupek. Tak to wygląda. Teraz przechodzimy na kolejne oczko i robimy oczko ścisłe. I znów przechodzimy na kolejne oczko, robimy półsłupek. Nawijamy nitkę, na kolejnym oczku robimy półsłupek z nawinięciem, nawijamy nitkę, na kolejnym oczku robimy słupek, dwa razy nawijamy nitkę i w kolejnym oczku robimy trzy słupki dwa razy nawijane. Pierwszy, drugi w tym samym miejscu i trzeci w tym samym miejscu. Nawijamy nitkę, wkłuwamy się w kolejne oczko, robimy słupek. Nawijamy nitkę, wkłuwamy się w kolejne oczko, robimy półsłupek z nawinięciem. Wkłuwamy się w kolejne oczko i robimy zwykły półsłupek.
I znów w kolejne oczko ścisłe. I teraz znów w kolejne półsłupek. Jeszcze raz pokazuję. Nawijamy nitkę, w kolejnym słupek z nawinięciem, w kolejnym jeden słupek, w kolejnym trzy słupki dwa razy nawijane. Pierwszy, drugi w tym samym miejscu i trzeci w tym samym miejscu. Nawijamy nitkę, wkłuwamy się w kolejne oczko, robimy słupek, nawijamy nitkę, wkłuwamy się w kolejne oczko, robimy półsłupek z nawinięciem, wkłuwamy się w kolejne oczko, robimy półsłupek. Tak, i w następne się wkłuwamy, robimy oczko ścisłe. Tak to wygląda, takie płatki nam powstają i to przeróbcie do końca okrążenia. Zobaczcie, już przerobiłam. Mamy, jak widzicie, sześć płatków. Teraz tutaj mam zrobiony półsłupek, to jeszcze się tutaj wbiję w to oczko ścisłe i też zrobię oczko ścisłe. Teraz będziemy robić już ostatni rząd naszego żonkila. Robimy tak. Wkłuwamy się w pierwszy półsłupek z poprzedniego rzędu, robimy półsłupek. Nawijamy nitkę, wkłuwamy się w kolejne oczko, robimy półsłupek z nawinięciem, nawijamy nitkę, wkłuwamy się w to samo miejsce i robimy słupek. Nawijamy nitkę, wkłuwamy się w kolejne oczko, robimy dwa słupki w tym samym miejscu. Nawijamy nitkę, przechodzimy na kolejne oczko, robimy słupek, dwa razy nawijamy nitkę, wkłuwamy się w to samo miejsce i robimy słupek dwa razy nawijany w tym samym miejscu. Teraz dwa razy nawijamy nitkę, przechodzimy na kolejne oczko i tu na tym oczku zrobimy pięć słupków dwa razy nawijanych. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, Piąty słupek dwa razy nawijany w tym samym miejscu. Tak to wygląda. Jeszcze raz nawijamy dwa razy, ale przechodzimy teraz na kolejne oczko. Robimy słupek dwa razy nawinięty, jeden raz nawijamy, w to samo miejsce się wbijamy i robimy słupek jeden raz nawinięty. Nawijamy nitkę, przechodzimy na kolejne oczko i tu zrobimy dwa słupki zwykłe. Pierwszy i drugi. Przechodzimy na kolejne oczko, robimy słupek i półsłupek z nawinięciem w tym samym miejscu. Przechodzimy na kolejne oczko, robimy zwykły półsłupek. Widzicie, powstał nam już taki duży płatek. I teraz tak, w następne oczko się wbijamy i robimy oczko ścisłe, czyli tylko przeciągamy nitkę. I teraz tak, znów w kolejne się oczko wbijamy, tu robimy półsłupek. Nawijamy nitkę, wkuwamy się w kolejne, robimy słupek z nawinięciem, półsłupek z nawinięciem, nawijamy nitkę w to samo miejsce i robimy słupek, czyli teraz tutaj znów po dwa robimy. Nawijamy nitkę, w kolejnym oczku robimy dwa słupki, pierwszy i drugi. W kolejnym oczku robimy słupek i słupek dwa razy nawinięty w tym samym miejscu. I jesteśmy znów na samej górze i tu znów zrobimy pięć słupków dwa razy nawijanych. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Mamy pięć słupków dwa razy nawijanych. I znów dwa razy nawijam nitkę, przechodzimy na kolejne oczko. Robimy słupek dwa razy nawinięty i jeszcze raz w tym samym miejscu słupek jeden raz nawinięty. Nawijamy nitkę, wkuwamy się w kolejne oczko, tu robimy dwa zwykłe słupki. To jest bardzo proste wszystko, naprawdę. I w kolejnym oczku znowu słupek i półsłupek z nawinięciem w tym samym miejscu.
W następnym oczku robimy zwykły półsłupek i w następnym oczku robimy oczko ścisłe. Ono jest najbardziej takie ciasne. O. I mamy drugi płatek. Zobaczcie. Tak to wygląda. Myślę, że będziecie pamiętać, bo to jest bardzo proste. I to przeróbcie do końca tego okrążenia. I zobaczcie, już przerobiłam do końca. Muszę jeszcze tutaj połączyć się oczkiem ścisłym, wbijając się w to pierwsze oczko ścisłe i robię oczko ścisłe. Z dwa oczka łańcuszka jeszcze przerobię. Nitkę obcinam. Tą ładnie muszę zacisnąć i schować. Tutaj musimy sobie ładnie ją schować. Teraz zrobimy naszą trąbkę. Mamy pętelkę na szydełku. Bierzemy naszego żonkilka i teraz wbijamy się tutaj w pierwszą tą niteczkę, o, którą mamy tu, widzicie? I zaczepiamy nitkę, oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Nawijam nitkę, wkuwam się jeszcze raz pod tą niteczkę, tą tutaj od razu sobie wrabiam i robię drugi słupek. Nawijam nitkę, chwytam za kolejną tą niteczkę i tą tutaj wrabiam od razu. Robimy słupek. I jeszcze raz za tą samą niteczkę. Tak patrzę, żebyście to dobrze widzieli. O, drugi słupek. Nawijam nitkę, chwytam za kolejną niteczkę. Żebyście, kurczę, to widzieli. O, tak, pod tą niteczkę i robię słupek. Nawijam nitkę. Jeszcze raz w tym samym miejscu robię drugi słupek. Czyli cały czas robimy po dwa słupki w jednej niteczce. Nawijamy nitkę, chwytamy za kolejną niteczkę.
I robimy znowu dwa słupki. Pierwszy i drugi w tym samym miejscu. Zobaczcie, widzicie? W ten sposób już nam tutaj zaczyna się ta trąbka ładnie tworzyć. O. I tak przeróbcie tutaj w każdą tą niteczkę. Mamy mieć, było dwanaście, to musimy mieć dwadzieścia cztery słupki. I to przeróbcie dookoła. Zobaczcie, już przerobiłam do końca. Tutaj muszę się jeszcze połączyć, wbijając się tutaj w trzecie oczko. I robimy oczko ścisłe. I teraz coś Wam powiem. Jeżeli na przykład byście chcieli zrobić sobie narcyza, a nie żonkila, czyli zrobiliście, zrobilibyście sobie tutaj białe, a tu żółte i popatrzcie, takie malutkie coś mamy zrobione i już właściwie mogłoby być jako yy, narcyz, bo narcyzy nie mają tej dużej trąbki. A jeżeli to ma być żonkil, to robimy dalej. Trzy oczka łańcuszka na słupek, nawijam nitkę, wkuwam się w następny słupek, robię słupek. Nawijam nitkę, wkuwam się w następny słupek, robię słupek i tak po kolei. W każdym słupku robimy po jednym słupku. I to przeróbcie do końca okrążenia. Już przerobiłam. Mam dwadzieścia cztery słupki i znów zamykamy, wkuwając się w trzecie oczko i robimy oczko ścisłe. Tak wygląda w tej chwili. Robimy teraz ostatni rząd. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Przytrzymujemy sobie paznokciem tu ostatnie oczko i robimy trzy oczka łańcuszka na pikotek. Wkuwamy się w to pierwsze oczko, oczko ścisłe. Nawijamy nitkę, wkuwamy się w następne, następny słupek z poprzedniego rzędu, robimy słupek. Nawijamy nitkę, w kolejne się wbijamy, robimy drugi słupek. I trzy oczka łańcuszka na pikotek. Chwytamy za dwie nitki, przeciągamy pikotek. Nawijamy nitkę i znów w następnym robimy słupek pierwszy i w kolejnym robimy słupek drugi. I znów trzy oczka łańcuszka. Chwytamy za dwie niteczki, robimy pikotek. I znów nawijamy nitkę I znów dwa słupki. Oczywiście słupek nad słupkiem się robi. Trzy oczka łańcuszka, chwytamy za dwie nitki i robimy pikotek. I znów słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem. Tak to wygląda. I to przeróbcie do końca okrążenia. Już prawie skończyłam. Został mi jeszcze do przerobienia ostatni słupek. I zamykamy okrążenie, wkłuwając się w trzecie oczko naszego pierwszego słupka. Czyli tutaj pod ten pikotek się musimy wbić. No, bo chcę dwie nitki złapać, nie jedną. Coś mi się nie chce. O. Ajajajajaj. Co jest? Jak ja nie lubię, jak mi się coś na zakończenie chrzani. Dobra, oczko ścisłe. Dwa oczka łańcuszka. Nitkę obcinamy. Chowamy. I zobaczcie, nasz żonkilek do dekoracji jest gotowy. Tak się prezentują. Ja jeszcze y, zawsze tego żonkilka sobie usztywniam w krochmalu, w łudze, w samej łudze, bez żadnych dodatków. No bo to wiadomo, zależy do czego chcemy użyć. Także tak wyglądają żonkilki do dekoracji. Jeżeli podobają Wam się moje filmiki, proszę o łapkę w górę. No i zapraszam na kolejny. Cześć!